Dobra, będzie tak. <laughs> Będzie tak. O, tak też może być. O. No i co, Pusiu, jesteśmy gotowi? Pani Jolan... Kurwa, że jak ona się nazywa?
Rosalia.
Rosalia. To czekaj. Pani Jolanto, możemy zaczynać sesję. O. Pani Rosalio. Tak? Rosalio?
Rosalia, no.
Rosalia. Dobra, jeszcze raz. O! O! Już poprawiam. Chwila. Sonia. Ja pierdolę. Kiedyś was znajdę. I tak się zakłada kobiecie. O. <laughs> No dobra, możemy tak zrobić, okej. O. Troszkę pomacamy, to tak, bardzo jedne, bardzo pasuje.
Dobrze, a tutaj jest Somali BR.
Jeden, jeden, gdzie mój dziennik?
Berbera.
Jeden.
Cześć wszystkim, przepraszam za przerwę w lekcji. A teraz przejdźmy do komunikatu, który chciałem ogłosić już wczoraj.
No. No tak.
Stop.
Ja nie zrobię tego, jak ja mam się rozgrzewać?
Fajnie.
A walić to. No i nie wyjęłam. Dobrze. A walić to. Wychodzi jak jakaś reklama głupia. A za daleko komórka.
Albo taki, wiesz, taki żul, co siedzi, wiesz.
No taki...
Skurwysyny.
Fajny.
No dobra, to... <laughs> Weź, zamknij usta. Weź tak napnij.
Tragedia?
Nie jest okej. A na środku pojedź.
Nie mogę. Jeszcze raz.
Dlaczego tak?
Profesjonaliści pracują.
Kurwa, o co tu chodzi, ja pierdolę.
Ale nic nie mów, bo ja się nie mogę.
Nie nagramy tego k***a.
Dobra, tyle to chcieli.
Ja tak będę stał i sobie robił debila do jutra.
Dobra, już tyle. Codziennie i codziennie mamy takie smakołyki.
Takie te młode to takie fajne.
Zdjęcie na fejsa!
Tak, tak, tak.
Jest.
Czekaj, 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 jeszcze raz. Musimy... <laughs> No to okulary, jeszcze raz. Ja muszę mieć je otworzone.
Będzie za ciemno?
No. Śpimy. O, bez okularów, kurde. Zdjęcie na...
Janusz jako typowy Polak musiał, że tak powiem, rozbić piwo. A na szczęście mamy drugie. Słuchajcie, teraz będzie taka magia, za chwilę to zobaczycie. Jest kasztelan, ale za chwilę zrobimy z tego najlepsze piwo na świecie. Zobaczycie jakie. Żeby mi teraz nie wypadło, to będzie kurwa mistrz. No i co?
No i dobrze. No idę, potrzymaj. Potrzymaj piwo, idę po telefon.
Podobno w pracy się nie pije, ale jebać.
Ona da ci łapę, jak dasz prawą łapę.
Daj łapę, daj łapę, daj łapę, daj łapę. A, brawo, brawo, dobry piesek, dobry.
Wiesz?
No.
No i to było na tyle. Dziękujemy wam bardzo za obejrzenie tego odcinka.